Pique macho. Mamy tutaj dużo mięsa, pieczone ziemniaki. Trzeba to polać sosem, który dostaliśmy. Lej, lej, spokojnie.
Ja się nie stresuję. Oh yeah.
Co to za mięso?
Wołowinka.
Uuu, ale jaka pyszna. Pyszne wołowe mięso, bardzo mięciutkie.
Nie przeleciane, bo tu widać jeszcze troszkę różowego. Ja to takie mięso lubię.
Najbardziej co mnie tutaj zaskoczyło w tym daniu, to są te ugotowane na twardo jajka, kochani. Trochę kłóci mi się to zalanie tym sosem tutaj tego, bo na dole mamy te ziemniaczki, pieczone takie frytki i one trochę nasiąkają tym sosem, ale właśnie może w tym jest cały urok. Ogólnie ja bym powiedział, że to danie obiadowe jest połączeniem takich naszych dwóch posiłków. Trochę śniadania i obiad. Obiad, jeśli chodzi o tą wołowinę i te ziemniaki. Na śniadaniowe to takie jajka, właśnie parówki, coś takiego. No i masz tutaj to zmieszane. U nas raczej się tak nie je. Ogólnie powiem wam, że taki talerz na pewno jest bardzo pożywny. No i zdecydowanie na dwie osoby. Kochani, jesteśmy w połowie ze Staszkiem i jeszcze daleka droga, żeby to skończyć, ja już jestem full. Parówka, cebula, ziemniak, wiesz o co chodzi, tak się tu je.